Witajcie w kolejnej lekcji naszego kursu. Dzisiaj nadal będziemy zajmować się efektami. W ostatniej lekcji omówiłem działanie filtrów, a także dystorcji. Dziś zajmiemy się dwoma typowo gitarowymi efektami, chorusem i flangerem. Na samym początku jednak dodajmy nową ścieżkę audio i zaimportujmy na nią jakiś sample. Ok, gotowe. Te efekty, które należą do tak zwanej grupy modulacyjnej, są dość ciężkie do objaśnienia, ponieważ wchodzi tutaj w grę rozbudowana fizyka, jednak efekt, jaki dają, jest bardzo charakterystyczny. Powiem jedynie prostymi słowami, że oba te efekty generują dodatkowy, lekko opóźniony względem oryginału, zniekształcony sygnał. Daje to nam końcowy efekt złudnej polifonii. Oba te efekty będą bardzo dobrze słyszalne na próbkach, które zawierają dużo wysokich częstotliwości, a więc na przykład właśnie na próbkach gitary. Na nagraniach basowych efekt będzie praktycznie zupełnie niezauważalny. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby korzystać z tych efektów również na innych ścieżkach, w końcu muzyka wymaga dużo kreatywności i eksperymentowania. Musicie jednak uważać, aby z tym nie przesadzać, ponieważ może być to męczące dla słuchacza. No dobrze, wobec tego przejdźmy do praktycznego opisu. Najpierw weźmy się za chorus. Otwieramy listę efektów. Z Modulation wybieramy Chorus. Ok, teraz objaśnimy sobie wszystkie dostępne parametry. Za pomocą trzech pierwszych gałek kształtujemy nowy sygnał, który zostanie nałożony na sygnał oryginalny. Ponieważ sygnał jest falą dźwiękową, opcje są podobne do tych, które można spotkać w modulatorach LFO. Widzimy tutaj zarówno wartość rate, która może pracować w trybie synchronizowanym i normalnym, długość fali oraz jej przestrzenność. Poza tym, pod gałką odpowiadającą długości fali widzimy również możliwość zmiany jej typu. Do wyboru mamy tryb miękki i ostry. Zobaczcie, co dzieje się z naszym sygnałem, kiedy manipulujemy tymi gałkami.
Ok, ciekawy efekt, prawda? Gałka Mix to oczywiście stopień miksowania sygnału zmodulowanego z tym oryginalnym. Od razu uprzedzam Was, aby zawsze trzymać się tutaj niskich wartości. Delay to opóźnienie pomiędzy sygnałem oryginalnym i tym powstającym za pomocą chorusa. Dalej mamy jeszcze dwa proste filtry. Pierwszy dla niskich, a drugi dla wysokich częstotliwości. Zobaczmy jeszcze, jak brzmią przykładowe efekty dołączone do programu. Jak sami słyszycie, po odpowiednim ustawieniu tego efektu możemy osiągnąć naprawdę ciekawe rezultaty, całkowicie różniące się od sygnału oryginalnego. Wobec tego czas na flanger. On również znajduje się w efektach modulacyjnych. Jak sami widzicie, interfejs tego efektu wygląda niemal identycznie jak w przypadku chorusa, a to dlatego, że jest to efekt niemalże identyczny. Różnicą jest fakt, że sygnał zmodyfikowany będzie płynnie przechodził od lewego do prawego kanału. Daje to dość ciekawy efekt, wykorzystywany również często w muzyce elektronicznej. Tutaj nie musimy się aż tak bardzo bać wysokich wartości. Rate, Speckle i Mix mają to samo zastosowanie, co w przypadku poprzedniego efektu. Nowością jest natomiast możliwość wyboru częstotliwości nowo powstałej fali. Robimy to, określając rozpiętość pasma za pomocą tych dwóch gałek. Posłuchajcie, jakie efekty da nam manipulacja poznanymi parametrami.
Niezłe, prawda? Standardowo flanger pracuje w oparciu na wartości rate, która w pewnym sensie jest parametrem zautomatyzowanym, dzięki czemu łatwiej dostosować ten efekt do tempa utworu. Możemy jednak porzucić to rozwiązanie i przejść do trybu ręcznego za pomocą pokrętła manual. Posłuchajcie sami. Na samym końcu znajduje się jeszcze oczywiście znany nam filtr. Na koniec posłuchajmy, jak brzmią presety dołączone do tego efektu. Ok, jako bonus chciałbym pokazać Wam, jakie rezultaty daje kolejny, bardzo podobny efekt, a więc tak zwany fuzzer. Wybierzmy go z listy. Ponieważ parametry to wybór tych z chorusa i flangera, po prostu odsłuchajmy sobie fabrycznie dołączone presety. Jak sami słyszycie, jest to połączenie obu wcześniej opisywanych efektów. Podsumowując, proste i popularne gitarowe efekty potrafią wprowadzić wiele naprawdę interesujących zmian. W kolejnej lekcji naszego kursu zakończymy omawianie poszczególnych efektów, opisując dwa efekty przestrzenne, jakimi są reverb i delay. Do zobaczenia!